Oto cechy wysokiej inteligencji. Sprawdź, witajcie, dziś porozmawiamy o fascynującym temacie, czyli inteligencji. Dziś przyjrzę się tym właśnie cechom i pokażę Wam, jak można rozwijać swój potencjał intelektualny. Inteligencja nie jest wyłącznie kwestią wyniku w teście I Q. Obejmuje również umiejętności interpersonalne, zdolność do szybkiego adaptowania się do zmieniających się okoliczności oraz doświadczenie. Te elementy mogą przyczynić się do wzrostu poziomu inteligencji, w tym inteligencji emocjonalnej, z upływem czasu. Wiele osób zastanawia się, jakie cechy charakteru są oznaką wyjątkowej mądrości. Czy to pewność siebie, a może raczej skromność? Jakie właściwości łączą inteligentne osoby? Obejrzyj ten film do końca i sprawdź, czy nie masz jednej z cech. Dzień dobry, jestem Martin z drużyny Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l.
Witamy na kanale Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery. Znajdziesz tu wiele przydatnych informacji na temat zdrowego trybu życia. Zapraszamy również do naszego sklepu, którym możecie Państwo wzbogacić się w zdrową żywność oraz inne prozdrowotne produkty.
Z wielu badań wynika, że im wyższy poziom inteligencji ma daną osoba, tym większą przejawia skłonność do późnego kładzenia się spać. Częściowo może wynikać to z panującej w nocy ciszy i zmniejszonej ilości bodźców, które sprzyjają zwiększonej koncentracji oraz kreatywności. Z tego powodu inteligentni ludzie chętnie pracują po zmroku, ponieważ najlepsze pomysły przychodzą im na myśl właśnie wtedy. Jednocześnie skłonność ta często idzie w parze z utrudnionym wstawaniem o bardzo wczesnych porach zarówno w weekendy, jak i w ciągu tygodnia. Tutaj przerywnik, bo jeśli moje filmy takie jak ten są dla Państwa wartościowe, to zachęcam do okazania wsparcia lajkiem oraz subskrypcją. Pamiętajcie o dzwoneczku. Wpływa to bardzo motywująco tworzenie jeszcze większej ilości takich filmów. Zapraszam też na nasz Instagram po jeszcze więcej wiedzy. Inteligentny człowiek szybko adaptuje się do warunków, w których się znajdzie, cecha ta często jest porównywana do właściwości kameleona. Taka osoba potrafi trafnie ocenić sytuację i dostosować swoje zachowanie do środowiska, w jakim się znajduje. Nie należy jednak mylić umiejętności adaptacyjnych z szybkim zmienianiem swojego zdania pod wpływem innych osób. Mowa tu o wysokiej inteligencji emocjonalnej, która opiera się na zdolności do odczuwania nastroju panującego w grupie oraz szybkiej ocenie jej charakterystyki. Kolejna cecha inteligentnych osób to ich ogromna ciekawość rzeczy, która nie słabnie w żadnej sytuacji. Albert Einstein stwierdził niegdyś: nie mam żadnego wybitnego talentu, po prostu cały czas jestem ciekawy. Naukowcy zajmujący się badaniami nad inteligencją potwierdzają, że wielu mądrych ludzi cechuje wielka ciekawość bliska tej, jaką przejawiają dzieci dopiero poznające świat. W dzisiejszych czasach może przejawiać się to na różne sposoby, od zainteresowania rozmaitymi dziedzinami na co dzień po skłonność do częstego zgłębiania nowych zagadnień przy okazji rozmaitych sytuacji.
Z pewnością każdy zna choć jedną osobę, która wyróżnia się nadprzeciętną intuicją, inteligencją oraz ma ogromną wiedzę, ale jednocześnie jest bardzo skromna, a czasem wręcz wątpi w swoje możliwości. Właśnie owa skromność i pokora są cechami charakterystycznymi osób o wysokiej inteligencji, które zdają sobie sprawę z własnej niedoskonałości. Inteligentni ludzie to w wielu przypadkach wielcy indywidualiści. Zazwyczaj są oni introwertykami, którzy preferują własne towarzystwo oraz odpoczynek w błogiej samotności. Ta metoda pozwala im na regenerację i zagłębienie się we własnych myślach. Nie oznacza to, że w każdej sytuacji są samotnikami, inteligentne osoby zazwyczaj bardzo cenią sobie bliskie kontakty z innymi i wielką wagę przykładają do przyjaźni oraz związków. Kilka dni samotności nie jest jednak dla nich żadnym problemem, ponieważ zawsze są w stanie znakomicie spożytkować ten czas. Duże poczucie humoru to znana cecha ludzi inteligentnych. Zdarza się, że jest ono nierozumiane przez część społeczeństwa ze względu na dwuznaczności, zabawne słowne, nawiązania do literatury, filmu lub tekstów kultury, których nieznajomość powoduje niezrozumienie dowcipu. Powiązana z tym cecha inteligentnych osób to skłonność do ironizowania, która nie zawsze ma złośliwy wydźwięk, jednak niewątpliwie wymaga intuicji. Empatia, czyli umiejętność wczuwania się w cudze emocje, to ważna cecha ludzi inteligentnych. Pozwala ona na zrozumienie wielu sytuacji oraz spojrzenie na wiele kwestii od zupełnie nowej strony. Dzięki temu możliwe jest wypracowanie nowych, kreatywnych rozwiązań czy kompromisów. Ta istotna cecha niewątpliwie wiąże się także ze skłonnością do otwartości oraz poszerzania swoich horyzontów na co dzień. Nie ulega wątpliwości, że oprócz dużych zdolności okazywanych na co dzień w pracy bądź w grupie znajomych, wielkie umysły zajmują również znacznie większe kwestie. W ich umysłach codziennie może pojawiać się refleksja o miejscu człowieka na świecie czy sensie jego egzystencji. Z tego powodu ludzie inteligentni czasem sprawiają wrażenie zasępionych, oderwanych od rzeczywistości oraz pogrążonych w świecie wyobraźni. Badacze przekonują, że inteligentni ludzie potrafią zauważyć związki między rzeczami, które wydają się ich nie mieć. Może to odnosić się zarówno do kwestii światopoglądowych, jak i interpersonalnych, a cecha ta wspierana jest przez empatię oraz zdolność do bacznej obserwacji związków przyczynowo-skutkowych zachodzących w otoczeniu. Świadczy to o ich wielkiej kreatywności oraz umiejętności poszerzania swoich możliwości. Korzystając z chwili przerwy, miałbym małą prośbę. Jeśli ktoś z Państwa chciałby przyczynić się do tego, aby nasza społeczność na tym kanale się rozwijała, to wystarczy, że klikną Państwo przycisk subskrybuj, który znajduje się pod filmem, a potem dzwoneczek, który pojawi się obok. Z góry dziękuję i wracam do tematu. Wiele ludzi pewnie zadaje sobie pytanie, jak podnieść swój iloraz inteligencji.
Przytoczę Państwu kilka najlepszych sposobów. Naszą listę otwiera podróżowanie. Dostosowanie się do nowego miejsca niezwykle angażuje umysł, zmusza go do rozwiązywania wszelkich nowych i nieoczekiwanych wyzwań i chłonie wrażenia z otoczenia jak gąbka. Na drugim miejscu znajduje się nauka nowego języka. Udowodniono naukowo, że osoby władające co najmniej dwoma językami posiadają więcej szarych komórek niż osoby znające jedynie język ojczysty. Ponadto ludzie mówiący w kilku językach potrafią skuteczniej kontrolować uwagę, są w stanie szybciej myśleć i łatwiej znajdują właściwe rozwiązania. Na trzecim miejscu znajduje się wysiłek fizyczny. Jak szybciej wprowadź w codzienny plan dnia regularny ruch fizyczny w formie spaceru, joggingu, meczu piłki nożnej czy siatkówki. Wysiłek fizyczny poprawia nastrój i procesy poznawcze, pamięć, a także rozwija zdolność podejmowania decyzji i umiejętność współpracy w grupie. Nie zapomnij też o otaczaniu się ludźmi mądrzejszymi od ciebie. Jeśli będziesz przebywać w otoczeniu osób komunikujących się ubogim słownictwem, niewykształconych lub mających problemy z motywacją, prędzej czy później nieświadomie przejmiesz ich nawyki. Jeśli jednak zaczniesz przebywać wśród mądrzejszych od siebie, owszem, też przejmiesz ich nawyki, ale stawania się ambitniejszym, bardziej ciekawym świata czy nawyki nieustannego podnoszenia aktualnego stanu życia. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że zainspirowałem Was do refleksji nad własnym potencjałem intelektualnym. Pamiętajcie, że inteligencja to nie tylko dar, ale przede wszystkim efekt ciężkiej pracy, ciekawości świata i nieustającego rozwoju. Jeśli film ten w jakiś sposób Was zainspirował lub dostarczył nowej wiedzy, nie zapomnijcie podzielić się nim ze swoimi znajomymi oraz napisania komentarza. Wasze wsparcie naprawdę motywuje mnie do tworzenia coraz lepszych treści. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi lub sugestie na temat kolejnych tematów, które chcielibyście zobaczyć na kanale, śmiało piszcie w komentarzach. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmu na temat nadciśnienia tętniczego. Wasze opinie są dla mnie niezwykle ważne. Dziękuję Wam za poświęcony czas i do zobaczenia już niedługo.